Adela Maziarek, NaturalCrop Poland. Uprawa słonecznika w naszym kraju staje się dość atrakcyjną alternatywą dla wielu gospodarstw. Głównym atutem tego gatunku są przede wszystkim niskie wymagania glebowe, niewielkie nakłady, jeżeli chodzi o nawożenie i ochronę oraz wysoka tolerancja na suszę. Pod tym względem słonecznik jest bezkonkurencyjny. Istotny wpływ na skład ziarna słonecznika mają azot, fosfor i potas, które w całości powinny być dostarczone przedsiewnie. Niedobór azotu prowadzi do upośledzenia rozwoju i wzrostu liści i nasion słonecznika. Nieodpowiednia ilość fosforu zmniejsza efektywność wykorzystania azotu i ogranicza fotosyntezę, tym samym zmniejszając zawartość białka i chlorofilu w liściach rośliny. Natomiast niedobór potasu zwiększa elastyczność łodyg, co podczas zbioru przy użyciu kombajnów zbożowych może prowadzić do dużych strat w plonie. Bardzo ważna jest również aplikacja dolistna składników pokarmowych, gdyż jak wiemy, warunki w trakcie sezonu wegetacyjnego są różne, a w okresach niedoboru wody podaż składników pokarmowych z gleby jest mocno ograniczona bądź nawet niemożliwa. Pierwsze dokarmianie słonecznika powinniśmy wykonać w fazie, gdy słonecznik ma od czterech do sześciu liści, a drugie, gdy ma od ośmiu do dziesięciu liści. Dostarczenie w tych fazach odpowiednich składników odżywczych będzie miało wpływ na kwitnienie, wypełnianie i dojrzewanie kosza nasionami wysokiej jakości. Okres czterech sześciu liści to czas, kiedy warto zaaplikować bor i wapń, a jeżeli występuje susza, to również azot i potas. Należy tylko pamiętać, aby azotu nie mieszać z wapniem. Słonecznik, podobnie jak rzepak, to roślina borolubna, a jego niedobór będzie miał negatywny wpływ na tworzenie się pąków kwiatowych. Wapń w tym okresie potrzebny jest do wzmocnienia ścian komórkowych oraz do aktywniejszego rozwoju systemu korzeniowego. Bardzo dobrym rozwiązaniem w tym okresie jest zastosowanie wraz z odpowiednią dawką boru Smartsilu W P oraz NaturalCrop S L. Krzem, wapń oraz aminokwasy, które zawarte są w tych produktach, wzmocnią roślinę oraz pozytywnie wpłyną na dalszy rozwój słonecznika.
Pojawienie się ośmiu do dziesięciu liści to czas na kolejny zabieg. W tym przypadku warto skupić się na podaniu roślinie cynku, azotu, fosforu, siarki i magnezu. W związku z powyższym w tej fazie najlepszym rozwiązaniem będzie zaaplikowanie Fostartu Z N, Fylenu oraz NaturalCrop S L. Tak ułożona mieszanina zaspokoi zapotrzebowanie słonecznika właśnie na te składniki. Jeżeli macie pytania dotyczące poszczególnych produktów, ich mieszalności czy skuteczności działania, zapraszam do kontaktu.